Okej, moi drodzy, nowy odcinek Skibidi e, Zombie Universe. Zapraszam serdecznie, zostawcie lajka i lecimy z tym, słuchajcie, co my tu mamy? Baza głośników chyba będzie totalnie rozwalona, nie? Ło kurde, ty. I tak to jest, jak się osobno walczy, nie? To popełnili błąd po prostu, no.
You are sick.
Jesteś chory? On ich zamienia w zombie, nie? No, a ten sobie nie poradzi z tytanem wiertło ulepszonym, nie? Szkoda, że teraz im nie pomogą kamery, nie? Bo to znowu są osłabieni, no. Trochę słabo, bardzo słabo. Oj, raczej marne szanse ma, żeby to wygrać, naprawdę.
Don't twitch. It doesn't hurt.
O kurde, no, zamienia ich w zombiaki.
Finish him off.
Don't tell me, nie mów mi, co mam robić. O Jezu, a ci dopiero teraz nadlatują? To tak średnio. Ale chyba raczej nic nie zrobią. Siren zniszczony, nie? O kurka wodna, jasny gwint, ty. I ten przejął jego kamień. O Jezu, jeszcze ten uciekł, large zombie.
How do you like my creation? Kill!
O mój Boże, ty. Kurde, jak on się zmienił, ty. Lol. Jezu, <laughs> jaki brzydki. <laughs> O jasny gwint, ty, co oni zrobili temu tytanowi głośnikowi?
You have always interfered with my plan. Now this is the end for you.
No i tak jest, słuchajcie, to było do przewidzenia, że tak się wydarzy, no bo tak szczerze mówiąc, głośniki powinni współpracować z kamerami, wtedy by mieli większe szanse na przeżycie, przetrwanie, a tutaj no oni osobno jeszcze przeszkadzali kamerom, no i tak się skończyło, no nie dziwię się, jestem ciekaw, czy ktoś im pomoże. Nie widzimy tutaj tego, e, Speaker Woman, tak szczerze mówiąc, nie wiem, czy ona, bo raczej nie zginęła, no bo ten się niby w nią zamienił, ale to raczej była ściema, nie? Ona gdzieś tu jest prawdopodobnie, bo jak widzicie, dopiero teraz baza kamer, baza głośników została z, z, zaatakowana, wcześniej nie była, więc raczej kobieta, ona to przeżyje, ta Speaker Woman. Jestem ciekaw, słuchajcie, ale masakra, co tu się dzieje, naprawdę, jak widzicie, no ciężko będzie miał, miała ca- cała ta drużyna, żeby, no ktoś może tu przetrwa, ale no ja nie wiem, słuchajcie, co, jak oni to wszystko uratują, jeszcze wpadł w kamień w ręce tego, tego gościa. No dobra, poczytajmy wasze komentarze, słuchajcie. Brod, jesteś najlepszy, bardzo ci dziękuję. A jeszcze moja teoria, Tytan T V Man z G-Manem uratują Tytana kamerę i G-Man już będzie, już będzie już Tytanem i rozwalą Astro jak coś. To znaczy wydaje mi się, że G-Man jeszcze nie dostanie tak szybko ulepszenia Tytana, no chociaż zobaczymy, no teraz będziemy długo pewnie czekać na part trzy, co jest mega słabe. <laughs> Może mnie Boom zaskoczy i może już będzie miał kogoś do pomocy, jakichś ludzi i to szybciej pójdzie. Brod, to Boom powiedział, że odcinek będzie za tydzień. No okazało się, że ten odcinek troszkę dłużej na niego czekaliśmy, nie? No ale cóż, tak jest, no Boom robi takie rzeczy i trzeba uzbroić się po prostu w cierpliwość. Widzę, że tu czytasz pełno komentarzy, więc przechodzę tu, żebyś w końcu zareagował na wszystkie odcinki z My Scary Skibidi Agents. Eee, słuchaj, ja nie wiem, ja reaguję na Roblox-Brot, nie zawsze oczywiście, ale spokojnie, myślę, że coś się ogarnie. Na wszystkie odcinki raczej nie będę reagował. Multiverse kończy się na pięćdziesiątym odcinku, wiem od twórcy i nie ściemniam, na serio, chyba że zmiany, zmiana planów. Eee, to znaczy tak, nie? Na pewno. Jest to już potwierdzone. Pytanie, czy oni dalej będą tworzyć Skibidi Toilet, czy to będzie coś innego, nie? Ale chyba on to zapowiedział, że raczej coś innego będzie. Tym bardziej, że Boom, Boomowi się nie pod... Chyba że od nowa zaczną jakoś robić serię czy coś, że te uniwersa znowu się zakrzywi czasoprzestrzeń i coś się stanie. Ciekawe, co by było, gdyby Dark Speakerman i Plunger przeżyli. Może ten sekretny agent pomógł im ożywić w nowym ciele trochę ich brak. Polecam też nowe uniwersum obejrzeć od Zagdora pod nazwą Astro Universe. No, oglądaliśmy, bardzo fajne to jest. Natomiast mi się wydaje, że raczej Dark, Dark może nie, ale Plunger raczej tak, że powróci.
Jego wspomnienia, jego pamięć jest zapisana na tej raczej dyskietce, którą ma Boom, więc wydaje się, że jest to całkiem prawdopodobne. Polecam ci obejrzeć serię Boom Duck. Mogę ci napisać, że jesteś powem Skibidi Toilet. O kurde. To jest coś nowego, tak? Że jakby jest, patrzymy z perspektywy Skibidi Toilet, jak to wszystko wygląda. To by było ciekawe, możemy, mogę to sprawdzić sobie jak najbardziej, ale tę serię pewnie będę oglądał jak już to na innym kanale. Pewnie na Brod Reaguje dwa albo coś takiego. Ej, bo powiedziałeś English or Spanish i nie mogę zostawić łapki w górę. <laughs> Tak, ja już nie pamiętam, czy coś takiego powiedziałem, czy nie. Brod, ojcem Sipena jest naukowiec ołówków. Aha, no tak, rzeczywiście. Je, rzeczywiście tak było. Rzeczywiście. Tylko ciekawe, jak on zareaguje na zdradę Sipena. Brod, może, wydaje się, że on z, Sipen go zniszczy, nie? Brod, możesz zareagować na moją serię Skibidi Toilet, kiedy skończy pierwszy odcinek. No spoko, jeżeli będę miał czas. Stwórz swoją serię, to raczej jest niemożliwe. Nie mam na to czasu, żeby tworzyć swoją serię. Daj może ktoś lajka, nie oceniając mnie w komentarzach. Ja myślę, że Dom Studio nie chce już dramy z Boomem, dlatego kończy serię. Raczej Boom powiedział mu, żeby to kończył, nie? Raczej, raczej na takiej zasadzie. Mieszko, dzięki. W Tytanie Wiertło jest szef Drillmana, więc istnieje duża szansa, że do tego nie dojdzie. Raczej jak widzicie doszło do zniszczenia totalnego, więc raczej tam nie ma szefa Drillmanów we wnętrzu tego. Albo w ogóle stracił kontrolę, ale to by był ujawniony. W tej wersji jakby ulepszony Tytan Wiertło jest sam. Bro, jak myślisz, czy Drillman będzie walczył jako zombie? <laughs> A raczej wiem, widzimy, że zaatakowali tego. Ulepszony Drillman zaatakował wioskę czy bazę głośników i ją totalnie rozwalił, nie? Brod, pytanie, gdybyś mógł odinfekować jednego tytana pośród T V-Mana, no T V-Mana oczywiście, bo jest silniejszy, nie? On by bardziej mógł pomóc z walką z tymi innymi przeciwnikami.